Cześć, dzień dobry. Jak już po tytule widzicie, dzisiaj będziemy odkrywać rady, wskazówki, podpowiedzi do końca roku. Załóżmy, że oglądacie ten film w styczniu 2025 roku, to do końca roku jest ta wasza prognoza. Jeśli oglądacie go teraz w sierpniu w 2024 roku, to jest to do końca tego roku kalendarzowego. Zatem w dowolnym momencie, w którym oglądacie, będzie to nośnik do końca roku, w którym go oglądacie. Takie wskazówki dla Was, czyli rady i przestrogi do końca roku. Będą trzy grupy karty, zaraz zobaczycie jakie. I tę, którą wybierzecie z tych kart właśnie rady, przestrogi też otrzymacie. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami tarota, numerologia, karty anielskie, wyrocznie nie są mi obce. Napisałam również przewodnik do klasycznych kart Ridera Waite'a, a ten zestaw widzicie właśnie w ten sposób, on się prezentuje. Jestem także nauczycielką tarota, można się umówić ze mną na indywidualne lekcje, a także nagrałam film, w którym są omówione arkana wielkie z każdej chyba możliwej strony, również arkana mniejsze, osobne filmiki dotyczące samych rozkładów, jak łączyć karty w rozkładzie. Zatem jeżeli Was to zaciekawiło, zerknijcie na stronę, tam jest wszystko opisane. A zatem to dla tych, którzy chcą poszerzać swoją wiedzę. Natomiast jeżeli jesteście zainteresowani prognozą, to na kanale mam horoskopy, również mam serię, tak jak tutaj widzicie, pick a card, także naukę tarota, także Wasze pytania, moje odpowiedzi, podczas których Wy programu na żywo wysyłacie pytania i ja udzielam Wam wskazówek. Jak to wygląda? Wystarczy, że wejdziecie w którykolwiek filmik i zobaczycie na początku serii Wasze pytania i odpowiedzi, wszystko stanie się jasne. Jestem także na Instagramie, na TikToku, na Facebooku. Tam są inne treści niż tutaj, nieco inne, zatem jeżeli macie ochotę na więcej, to oczywiście zapraszam Was do obserwowania. Gdy ten filmik Wam się spodoba, proszę o łapkę w górę, również jeżeli chcielibyście pozostać ze mną na dłużej, subskrypcja mile widziana. Gdy ten film Wam się spodoba, wdzięczna będę również za podanie go dalej. A zatem przełączam podgląd na karty i zobaczcie, mamy tu trzy grupy kart. I będziecie wybierać sobie talię. Pierwszą talię, Drugą talię i trzecią talię. To jest tarot pozłacany kieszonkowy, to jest tarot pozłacany królewski, a to jest, moi drodzy, House Service Tarot. Zatem musiałam zerknąć, bo nigdy nie umiem zapamiętać tego. A zatem, którą grupę kart wybieracie? Taka wskazówka dla Was tu będzie. Rady i przestrogi do końca roku, w którym widzicie ten film. A zatem, jeśli wybraliście pierwszą talię, to tutaj rady i przestrogi dla Was. A zatem, co mamy w przełożeniu? Dwójka mieczy, karta As monet. Możecie mieć taki moment zawahania, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe i to, w którą stronę zmierzać, czy też dwójka mieczy to jest takie błądzenie po omacku, jeżeli chodzi o kwestie zawodowo-finansowe. Być może będziecie mieli taką trudną decyzję do podjęcia w aspekcie wspólnej jakiejś inwestycji z kimś w być może jakieś środowisko wspólne, gospodarstwo wspólne, ale również możecie się wahać na temat podjęcia jakiejś pracy bądź też współpracy. Coś takiego się też tu zarysowało. A zatem, jakie są tu rady, wskazówki dla Was? Karta wyjściowa jest karta kochanków. Karta kochanków jest takim momentem, w którym pokazuje się, gdy potrzebujemy podjąć jakieś ważne decyzje. To jest decyzja dotycząca też relacji międzyludzkich, z kim chcemy przystawać, ale również to jest karta współpracy szeroko rozumianych. To też jest karta, która mówi o tym, żeby uważać na tak zwane działania zakulisowe, które mogą się wobec Was rysować. To już macie pierwszą radę, przestrogę. Kochankowie też jest kartą w tej talii mówiącą: działaj z pasją, bo ta pasja będzie siłą Twoją napędową. Karta i zobaczcie, znowu dwójka mieczy, zatem i znowu karta tutaj się jakby do kochanków idzie, czyli uwaga na kwestie związane z tak zwanymi działaniami zakulisowymi. Dwójka mieczy jest kartą, która mówi o tym, że możecie chcieć odwlekać pewne decyzje, natomiast nie należy tego robić według kart. Karta rydwana jest kartą, która mówi o tym, żeby nie wchodzić w tak zwane relacje trójkowe, czyli jeżeli przyjdzie Wam funkcjonować w takiej relacji, to karty pokazują jako ostrzeżenie, że taka historia nie jest Ci na ten czas potrzebna, że ona może wnieść więcej szkód niż pożytku. Oczywiście decyzję finalną podejmujesz Ty, natomiast ostrzeżenie zostało podane. Natomiast jeżeli zdajesz prawo jazdy, to nie masz całego obrazu. Czegoś Ci tu brakuje, warto by było uzupełnić informację, bo bez tego może będzie potrzebna też powtórka. Natomiast też karty pokazują, nie bój się zmian, bo one się przed Tobą będą otwierać. To, co Ci pomoże. Piątka kielichów, nie rozdrapuj starych ran, ale również Piątka kielichów jest kartą, która mówi o tym, że czas postawić granice, czas postawić na siebie. Piątka kielichów dla mnie jest kartą, która mówi o tym, że za bardzo się ukotwiczamy na tym, co się złego stało. Natomiast warto zwrócić uwagę, dlaczego to się stało, wyciągnąć wnioski i pójść dalej, nie roztrząsać czegoś na tej zasadzie, ale także tutaj czas na postawienie granic tym, którzy sobie za wiele wobec Was pozwalają. Karta Rycerza Kielichów jest kartą, która mówi o tym, żeby badać swoje emocje, to na co reagujecie i co jest tego też powodem. Osoby, które są samotne, gdy nie będziecie roztrząsać przeszłości, nie przegapicie kogoś do relacji. Także ostrożność tutaj też wskazana. Karta Samona z rycerzem kielichów jest kartą, która mówi o tym zawodowo, gdy szukasz swojego kierunku, idź w zgodzie ze swoim sercem. To ono ci nada tempa właśnie tej decyzji. Karty też pokazują tutaj, że osoby, które są w relacjach, mogą mieć się z taką, nazwijmy to, decyzją wspólnej inwestycji i ta wspólna inwestycja może być dla Was korzystna, natomiast żebyście tutaj nie wyciągali, nie wywlekali czegoś z przeszłości, być może drugiej osoby, co może też zaważyć na tym. Czyli rady ostrzeżenia tu zostały dla Was wskazane, podpowiedziane, a jaka jest podsumowane? Co karty chcą jeszcze Wam dopowiedzieć? Dwójka buław. Bądźcie aktywnymi obserwatorami, nie działajcie, nazwijmy to, pod wpływem na zasadzie nie zwlekaj dłużej, bo dwójka buław jest kartą bierności, czyli nie bądź bierny, natomiast obserwując sytuację, łatwiej Ci będzie podjąć decyzję i nie będziesz musiał jej odkładać. Zatem takie rady, przestrogi są dla osób, które wybrały właśnie tę talię. Ja sobie wybiorę tę talię, z Wami wybieram. Też nie wiem, co tutaj karty będą chciały nam przekazać. Rady i przestrogi do końca roku, w którym widzimy ten film. Siódemka kielichów, trójka kielichów, funkcjonuj wśród swoich. I też trójka kielichów to jest karta, która mówi o tym, będą powody do świętowania, natomiast funkcjonuj w towarzystwie osób, którzy myślą, czują podobnie. Karta, tutaj mamy cesarzowej, która mówi o tym, żebyśmy zwrócili uwagę na swój potencjał, który mamy, ale również potrafmy się cieszyć tymi zasobami, które już posiadamy, a Królowa Mieczy jest kartą, która mówi o tym, wykorzystujcie też własne doświadczenie. W historiach zawodowych ktoś może chcieć patrzeć na ręce, zatem trzeba się wykazać. A zatem zobaczmy, karta wyjściowa jest karta diabła, karta, która mówi o tym, że czas wyswobodzić się ze starych schematów, ale również nie powtarzać czegoś.
Karta diabła jest kartą, która mówi o tym, że możemy chcieć funkcjonować w tak zwanej złotej klatce. Niby jest dobrze, brakuje nam czegoś, być może w jakiś tam sposób chcielibyśmy zmian, no ale boję się tych zmian, żeby się tego nie bać. I teraz tak, to co jest jeszcze w ostrzeżeniu, karta Giermka Pentakli, żeby nie wzbraniać się też przed elastycznością, żeby nie odtrącać możliwości poszerzania swoich umiejętności, ale również karty pokazują tutaj, żebyście się wyswobadzali z poczucia, jeżeli wśród otoczenia jest jakaś grupa ludzi, które w jakiś sposób bagatelizuje wasze potrzeby, to nie jest grupa docelowa wasza. Giermek Pentakli z kartą dziesiątki kielichów jest kartą, która mówi o tym, że tutaj relacje międzyludzkie, rodzinne, przyjacielskie mogą wymagać jakichś kompromisów, żeby i tutaj znowu nie tupać nogą, bądź nie pozwalać na tak zwane powtórki z rozrywki. Coś takiego się tutaj też pokazuje. To, co pomoże, karta gwiazdy. Inspirujcie się osobami, które dokonały czegoś, mają za sobą sukcesy. Nie słuchajcie tych, którzy tylko z tak zwanej teorii mogą chcieć Wam dawać te wskazówki. Karta gwiazdy jest też kartą, możecie mierzyć wysoko. Rozpocznijcie proces również spełniania swoich pragnień. Karta no tutaj Króla Pentakli jest kartą, która mówi o tym, bądź marką samą w sobie, ale również i nie oszczędzaj na jakości. Jeżeli chcesz w coś zainwestować, to coś, co jest jakościowe. Jeżeli chcesz coś kupić, to nie coś, co w jakiś tam sposób a będzie taniej. Jeżeli jest coś warte i jest marką samą w sobie, warto w to zainwestować, ale ty i również bądź marką samą w sobie. Buduj swoją przestrzeń zawodową. Natomiast osoby, które szukają partnera do relacji, to jest to historia możliwa w uzyskaniu. Patrzcie na osoby, które są na wysokim stanowisku, środowisko zawodowe bądź transakcyjne Wam tę okoliczność też wygeneruje. No i karta Asa Mieczy jest kartą, która mówi o tym, wiążące umowy to tylko na bardzo korzystnych warunkach, dla obu stron rzecz jasna. As mieczy z Królem Pentakli też jest kartą, która mówi o tym, jakaś intratna współpraca może stanąć przed Wami. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, żeby pozwolić sobie odejść z jakiegoś zobowiązania, które jest teraz dla Was korzystne bądź w jakiś sposób bezpieczne. Bo karta diabła, ona nie jest w środowisku samych złych kart, dlatego też ja ją troszeczkę inaczej czytam. Bo karta diabła też jest kartą uzależnień wszelakich. Często też uzależniamy się od jakiejś sytuacji, nie tylko od używek, ale też i funkcjonujemy w tym, bo możemy nie chcieć przekroczyć tego progu, bo a jak będzie, ja to przynajmniej wiem, jak jest. Żeby zrobić ten krok dalej, to jest taka rada, wskazówka, dla tych, którzy wybrali właśnie tę talię. To też jest prośba, że możecie sięgnąć po więcej w środowisku pracy, w relacjach, jeżeli jesteście osobami samotnymi, to osoby, które, nazwijmy to, też coś osiągnęły, być może były skupione na rozwoju zawodowym, na swojej karierze, a teraz są otwarte na relacje, że taka osoba może stanąć przed Wami. Jeżeli jesteście w relacji, to możecie wspólnie w coś zainwestować. I podsuma jest tutaj karta kapłana, karta, która mówi o tym, że intelekt i doświadczenie to jest ten kurs, który wart jest Waszej uwagi, ale również uczcie się od tych, którzy są mądrzy życiowo, intelektualnie, by tę wiedzę później przekazać dalej. No dobrze, no to mamy tutaj, moi drodzy, trzecią talię i rady, ostrzeżenia dla osób, które wybrały właśnie tę talię. Dziewiątka mieczy, zadbajcie o zdrowy sen, nie wchodźcie w tak zwane czarnowictwo, nie przerywajcie swojej drogi w połowie, czyli tutaj konsekwencja, systematyka i karta arcykapłanki jest kartą, która mówi o tym, żeby zaufać też swojej intuicji, natomiast też karty pokazują, żeby zwrócić uwagę na zdrowy sen, bo jest on tutaj takim, nazwijmy to, priorytetem, rzekłabym nawet. Karta wyjściowa jest kartą dwójki buław. Aktywna obserwacja. Obserwuj i decyduj. Już mamy tutaj radę. Ostrzeżenie, nie ufajcie niepotwierdzonym informacjom, ale również uważajcie na to, żeby nie sugerować się plotką, czy też nie bierzcie udziału w jakiejś dramie. Weryfikujcie sobie osoby tak zwane urzędowe, bo one mogą mieć jakieś, nazwijmy to, braki w wiedzy, co może też związać Wam możliwości. Natomiast nie przejmujcie się plotkami, bo one mogą również spowodować to, że Wasz potencjał nie pójdzie do przodu, a szkoda by było. Górne drogi oddechowe do kontroli w tym czasie. Karta Króla Mieczy, co pomoże? Król Mieczy jest wykorzystuj doświadczenie, które zdobyłeś, ale również i obserwuj doświadczalność innych i te doświadczenia również możesz wziąć jako lekcję. Król Mieczy, co pomoże? Intelekt, doświadczenie, wiedza, ale również możesz w tym czasie potrzebować jakiejś wskazówki, rady, czy też przeprowadzenia przez proces jakby działań osoby, nazwijmy to, wykwalifikowanej. Tutaj przypominam, żeby sobie ich weryfikować, żeby to nie była pierwsza lepsza osoba, tylko po prostu zweryfikowana. Karta siódemki buław jest kartą walcz o swoje i w swojej słusznej sprawie, a masz szansę coś wywalczyć, uzyskać, ale również i dobry czas na poszerzanie kwalifikacji. No i karta Króla Kielichów jest kartą, która mówi o tym, jeżeli szukasz partnera do relacji, to w środowisku medycznym, naukowym taka osoba się może pojawić. Czyli albo ty się uczysz, bądź też, nie wiem, będziesz kogoś odwiedzać, bądź tutaj inne środowisko, na przykład apteka, to też jest środowisko medyczne, nazwijmy to, może się pojawić taka postać. To jest też rada. Zwróć uwagę na takie sytuacje, gdy jesteś osobą poszukującą partnera do relacji. Natomiast w historiach to, co Ty masz usłyszeć, pamiętaj, bądź aktywnym obserwatorem, nie przejmuj się plotkami, niepotwierdzonymi informacjami, nie daj się wciągnąć w jakieś dramy, weryfikuj sobie osoby wykwalifikowane, żeby to te właściwe Ci wskazywały drogę, być może dały możliwości. Zawalcz o siebie w swojej sprawie i nie pozwól na to, żeby inni narzucali swoje sprawy i uważali, że to jest Twój jakby obowiązek na tej zasadzie. Natomiast też zawalcz o swoje uczucia. Zawalcz o to, żeby żyć w zgodzie ze sobą. I taka jest rada, wskazówka, podpowiedź dla Was. Dajcie bardzo proszę, a jeszcze karta rada na koniec dla Was jest kartą dziewiątki buław. Bądźcie konsekwentni, systematyczni. To jest też karta przeszkoda nie jest oznaką, że masz z czegoś zrezygnować, a masz znaleźć inne wyjście, rozwiązanie, bo to czegoś ma Cię teraz nauczyć. A teraz, moi drodzy, napiszcie bardzo proszę w komentarzach, jak te rady z Wami rezonują i po okresie danym czasu miło będzie, jak tu wrócicie z weryfikacją. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za wspólnie spędzony czas. Gdy chcielibyście więcej takich filmików, oczywiście w playlistach znajdziecie. I zerknijcie sobie, co tutaj jeszcze dla Was mam. Dobrego dnia Wam życzę, wszystkiego, wszystkiego dobrego. No i co? Do zobaczenia!